Witam wszystkich serdecznie, z tej strony Kador, a to jest kolejny odcinek z serii czwartej z Farminga 19. Na dzisiaj zaplanowałem siew, dokładniej mówiąc siew jęczmienia i będę chciał po raz pierwszy pracować o tym tutaj nietypowo wyglądającym pojazdem z dodatku Alpine Farming, bo w sumie jeszcze do tej pory nie miałem okazji tak na odcinku należycie go przetestować. Tak więc podczepiam siewnik i muszę najpierw pojechać nim do sklepu, gdyż jak widzicie on jest pusty, nie mam w nim żadnego ziarna, bo w sumie w odcinku, w którym kupowałem sobie początkowe maszyny, w którym kompletowałem po prostu maszyny, z którymi będę chciał zaczynać rozgrywkę. O, tutaj widzicie efekt mojego gapiostwa, jak robiłem pole, jak dokończałem tworzenie nowego pola poza odcinkiem, to się jakoś zagapiłem i coś za daleko, jak widzicie, pojechałem i tutaj uratowałem sytuację, pomalowałem teksturami, a tu już nie mogę, bo to liczy się, że to nie jest już mój teren, tylko tak jakby teren, na którym jest to pole, więc dopiero będę mógł to jakoś pomalować, ogarnąć, żeby to wyglądało, jak sobie kupię to pole. No cóż, tak to jest, jak jest się gapą czasami. O czym to ja mówiłem? W odcinkach kupowałem początkowe maszyny, między innymi ten siewnik, to jakoś całkowicie wyleciało mi z głowy, żeby tak sobie w ogóle ziarno kupić, co nie? I żeby <laughs> uzupełnić czymś ten siewnik, jakoś, no nie wiem, nie miałem tego w głowie wtedy. No to skoczę teraz na szybko do sklepu i siać będę o właśnie na tamtym polu. Już sobie od razu przestawię na jęczmień, żeby się nie pomylić, bo to jest lipa, jak chcesz posiać jedno zboże, zapomni ci się, że nie przestawiłeś, no i wtedy co? Trzeba jednak potem mucić to, co się zasiało. Z tym, że ja nie wiem dokładnie, jaką pojemność ma ten siewnik. Czekajcie, sobie sprawdzę, by kupić odpowiednią ilość tego ziarna. 2800 litrów. No to tutaj... Czekajcie, ten worek ma 1000, a ile ma to na palecie? 2100. No dobra, to kupię to na palecie. Ej, co jest? Czekajcie, czemu nie mogę tego... Czemu nie mogę siewnika uzupełnić? Może muszę jakoś z drugiej strony podjechać.
O, dobra, teraz działa. Nawozu nie kupuję, gdyż no, ten siewnik niestety nie posiada opcji nawożenia. Szkoda, ja jednak no, bardzo doceniam, kiedy siewniki mają tego typu możliwość, no ale cóż, tutaj będę po prostu musiał sam robić nawożenie. W sensie i tak bym musiał, ale tak już bym jedno miał z głowy, bo po prostu ten siewnik by mi nawoził, a tak będę musiał sam robić dwukrotnie. No ale wiadomo, to jest taki początkowy siewnik, to nie ma co po prostu od niego nie wiadomo czego wymagać. No i zobaczmy, jak ten pojazd sobie poradzi, bo wiecie, on jest taki dosyć nietypowy, teoretycznie on się wydaje, że on bardziej się nadaje tylko do pracy z, no nie wiem, jakbyśmy mu podczepili jakąś kosiarkę z przodu, czy coś, no ale zobaczymy, jak on się będzie sprawować już po prostu w polu. Bo on chyba ma 109 koni mechanicznych. Oj, czekajcie, bo zaraz się pomylę, bo mi się myli z tym pojazdem Lindnera. Tak, 109, a dobrze pamiętałem. A ten siewnik wymaga 110. No to jak widzicie, jeden koń mechaniczny różnicy, ale to chyba i tak mogę z tym pracować z maksymalną prędkością, czyli 18 km na godzinę. Daję sobie radę. A wygląda nietypowo, bo ja fajnie tak go kiedyś określiłem, że wygląda jak ładowarka teleskopowa, z tym, że bez tego ramienia teleskopowego. A tutaj jest, czekajcie, na uwrocie zostawię, będę musiał je na końcu posiać, bo tutaj jest tak dosyć ciasno. Czyli mimo takiego nietypowego wyglądu, jak widzicie w polu jak najbardziej może pracować. Czy podczepiłbym do niego jakiś pług, czy jakąś tam talerzówę. No tutaj mam podpięty siewnik i wszystko idzie ładnie, śmiga, więc pojazd wielozadaniowy. Skoro dzisiaj jest siew, to prawdopodobnie w następnym odcinku zrobię nawożenie oraz opryski. Mi się wydaje, że to będzie dobry pomysł, w sensie nawożenie i opryski przeciw chwastom. W sumie te pola są małe, co ja na razie je posiadam, więc to raczej, no akurat będzie, raczej powinienem się w odcinku uwinąć z tą robotą. Plus jeszcze ja oczywiście posieję sobie na tamtym polu, które stworzyłem w poprzednim odcinku. Tam również posieję jęczmień.
W ogóle na jęczmień się zdecydowałem, bo potrzebuję po prostu słomy. Bo rozpocząłem tutaj rozgrywkę od razu z hodowlą krów, no i cóż, słomy nie mam. W sensie mógłbym kupić w sklepie tam kostkę, ale stwierdziłem, że może nie, że po prostu posieję sobie tutaj albo pszenicę, albo taki jęczmień, dajmy na to. Z owsa też jest słoma, ale no ja wybrałem akurat jęczmień. Tutaj czekajcie, bo taki mały mijaczek. I po prostu jak będę robić żniwa, to nie będę słomy ścinać tam na sieczkę, tylko przyjadę sobie tym pojazdem Lindnera i zbiorę tą przyczepą samozbierającą słomę, tak jak ostatnio zbierałem trawę. No i po prostu to krowom tam wysypię. Taki jest plan. Kurczę, jak się takim małym siewnikiem pracuje, a dawno tego nie robiłem, bo jednak patrząc na to, jakie ja mam maszyny w serii pierwszej, czy w serii, jakie miałem w serii pierwszej już zakończonej, czy jakie mam w serii trzeciej, no to jednak tam przez to, że te siewniki są takie szersze, to czasami taką można nadkładkę zrobić większą i no trudniej jest zrobić mijaka, mi się wydaje, a tutaj tak trochę łatwiej, ale i tak idzie na razie całkiem nieźle. Czyli następny odcinek nawożenie, opryski, potem jedziemy ze żniwami. Jest pierwsze żniwa tutaj w serii czwartej. W sensie w poprzednim odcinku tam były żniwa, ale to ja kombajnem nie jeździłem, tylko pracownik, więc nie zaliczam tego jako pełnoprawne pierwsze żniwa. Ja muszę sam siąść za sterami kombajnu, by poczuć, że faktycznie są jakieś <laughs> żniwa. A potem planuję chyba coś z kukurydzą porobić, bo będę chciał kiszonkę. Bo chciałbym wykorzystać, czekajcie, ja już wam pokażę, co ja bym chciał wykorzystać. Gdzie to jest? Tylko to jest pytanie. Tu? Tak, tutaj. O tę sieczkarnię Pottingera. Ona jest podczepiana do ciągnika, bo ja... To wymaga 150 koni. O kurde, to nie mam takiego ciągnika chyba. Okej, to nie wiem, czy jednak to będzie tak szybko ta <laughs> akcja z kukurydzą. Czy może najpierw muszę ogarnąć ciągnik, który ma 150 koni. To nie wiem, czy to będzie od razu po żniwach, ale planuję po raz pierwszy wykorzystać, bo mi się wydaje, że nigdy wcześniej nie korzystałem z tej sieczkarni podczepianej do ciągnika. Zawsze wypożyczałem po prostu te samojezdne. Więc może być fajna pierwsza okazja. O! Tu by strasznie to by fajnie było podczepić do tego pojazdu taką sieczkarnię, bo zobaczcie, on ma bardzo dobrą, przez to jaką ma konstrukcję, tu jest bardzo dobra widoczność tego, co mamy podczepione z przodu. No, czyli kosi się na przykład tym pojazdem na pewno bardzo fajnie. I ta sieczkarnia też by była dobra widoczność, no bo wiecie, w zwykłym ciągniku jednak maska nam mocno tę widoczność ogranicza. No ale on ma 109 koni, a sieczkarnia wymaga 150. Może jakoś by poszedł, musiałbym sprawdzić. Chyba że jednak by to było, chyba że jednak zbyt wolno by z tą sieczkarnią pracował, no bo jednak to jest trochę koni różnicy. Sprawdzę, sprawdzę.
Mógłbym oczywiście też zrobić kiszonkę z trawy po prostu, ale jakoś coś mnie na tej kukurydze naszło. No nie wiem, zobaczę jeszcze, kiedy to będzie. Bo ciągnik 150 koni kupić, no to wiadomo, że będę chciał raczej czym prędzej rozwijać tutaj gospodarkę, no ale na razie nie mam za co. <laughs> Mam nadzieję, że na tych żniwach trochę zarobię. O, zauważyłem taki dziwny, takie graficzne, tak jakby wizualne niedociągnięcie w tym siewniku, jeżeli chodzi o te przewody. Czekajcie, tylko tutaj zawrócę. Fajnie ten pojazd jest, bo on jest strasznie zwrotny, bo i przednia, i tylna oś jest skrętna. Więc mimo iż tam jest mało miejsca, no i ten siewnik też jest w sumie taki dosyć mały, kompaktowy. No to fajnie jest tutaj z zawracaniem. Czekajcie, już wam pokażę, o co mi chodzi. Zwróćcie uwagę na te przewody. No tu może będzie lepiej to widać. Że one tak powinny przechodzić o przez to srebrne tutaj, przez te takie uchwyty, tak jakby na te przewody, a one leżą sobie tu na dole. Może tu będzie jeszcze lepiej to widać. O! Widzicie? One powinny być tu, jak jest ten uchwyt, a leżą sobie tu. No wiecie, niby taka pierdółka, ale jakoś trochę mi się to rzuciło w oczy, jak obróciłem się w ten sposób. No już pomijając fakt, że te przewody tutaj przechodzą przez, no przez tę ramę. No ale cóż, to takie tego typu pierdoły to jakoś... Rzuca się to w oczy, ale nie żebym jakoś specjalnie się tego czepiał. Ciekawi mnie, jak pracownik by tutaj... O, dobra, przetestujemy znowu pracownika, bo ja tam czasami lubię go sprawdzać. Przetestuję pracownika, jak on zawróci, bo z kombajnem był problem. On po prostu nie zawracał, on kończył pracę w poprzednim odcinku. A chcę zobaczyć, jak on tutaj zawróci, jak jest tak ciasno tu, bo jest jakieś ogrodzenie. Więc zatrudnię go teraz i zobaczmy, co on zrobi. Okej, nie przerwał pracy, więc jest progres. Będzie kombinował z zawracaniem. Zrobię mu miejsce.
Okej, czyli jest git. Jest git, zostawił tam mijaka trochę na uwrociu, ale w sumie ja też, żeby zawrócić, więc jest dobrze. Okej, myślałem, że będzie problem, bo z kombajnem faktycznie był. On skończył pracę, nic tam nie kombinował z zawracaniem i tak dalej, a tu jednak pracownik no dobrze sobie poradził. To uwrocie to ja bym sam tam potem poprawił i w sumie no to git. Czyli jednak mogę tutaj na tym polu pracowników zatrudniać do robienia wszystkiego, chyba poza żniwami. Tak teraz sobie rozmyślam, który ciągnik chciałbym tutaj kupić jako następny. No bo trochę jednak jest do kupienia, w sensie wiadomo, że jakiś mały z tych kategorii małych ciągników. Dobra, to czekajcie, ja tutaj może zatrudnię pracownika i tak sobie na szybciutko popatrzę, co ja tutaj mam, bo jest trochę tych małych ciągników, których ja jeszcze nie kupiłem w ogóle, nigdy, ale już no raczej czegoś szukałbym powyżej tych 120 koni, mi się wydaje. Na przykład Armatraka nigdy nie miałem, ale on ma 110, to nie wiem czy tak, no nie wiem, <laughs> się zobaczy. Na pewno o, ten tutaj, też 110, ale Rigitrac z dodatku tego Alpine Farming, to będę chciał go sprawdzić. Ten Lindner też jest z dodatku Alpine Farming i on tutaj można mu... Nie, on ma 136 koni, ok. Nie można tu silnika większego wstawić. O, i ten Rigitrac też na pewno kupię, on ma 150 koni, no to akurat idealnie pod tę sieczkarnię, ale kurde, on kosztuje 116 tysięcy euro. No i plus jeszcze trochę mam tych oryginalnych modów od Giant Software, więc tam coś można pokombinować. Na pewno to raczej będzie prosty wybór, jaki ja ciągnik będę chciał kupić, tylko na razie trzeba na niego hajs <laughs> zarobić. A który pierwszy pójdzie na sprzedaż? Oj, to ja chyba wiem, czekajcie, to nawet ja już jestem pewien, który pierwszy pójdzie na sprzedaż, czyli o ten tu elektryczny. On jest spoko, tylko że no mało, bardzo mało ma koni mechanicznych i wiecie, tam ja coś nim porobię tutaj, nawet nie wszystko nie jestem w stanie nim porobić, co mam na przykład o z tym pługiem on nie da rady, z tą talerzową też, z siewnikiem też, jedynie z tymi tutaj sprzętami da radę, czy do trawy. Więc fajna zabaweczka, bo to jest pierwszy w historii farminga ciągnik elektryczny. Ale o, tu po polu już, ale po sąsiada to tam se niech jeździ. O, jeszcze muszę teraz mijaka poprawić, czekajcie. Więc na pewno tamten mały Rigitrac pójdzie jako pierwszy na sprzedaż.
Dobra, poprawione. A tu są znaczniki w tym siewniku, ja w ogóle zapomniałem, nie zwróciłem na nie uwagi. A w sumie mogłem sobie skorzystać. Tak po prostu. Uciekaj, wrono, bo cię przejadę. Szkoda, że tutaj są tylko w tym farmingu są tylko, wiecie, jakieś takie czarne wrony, co nie? A że nie ma jakiegoś innego ptactwa, które by sobie latało tam po polu, po łąkach i tak dalej. Tylko po prostu te czarne, no chyba to są <laughs> wrony po prostu. Szkoda, szkoda. O, wiecie co? Fajnie by było, gdyby dla Beki Giant Software nam dało rower tutaj w farmingu. O nie, odpaliłem znacznik i mi trochę sobie tutaj no zahaczyłem. Ej, szkoda, że w żadnym dodatku nie było rowera po prostu do farminga, co nie? Tak dla beki sobie pośmigać rowerem między polami czy coś. Ekologicznie, zdrowotnie. Kurczę, fajnie by było. Jestem ciekaw, jak, bo wiecie, na koniu możemy sobie jeździć. A mi się wydaje, że na rowerze tym łatwiej by było wręcz to ogarnąć. Takie jeżdżenie, w sensie to tam zaprogramować animacje i tak dalej. Nie wiem, coś mi tak do głowy ten rower przyszedł. Znaczy w modyfikacjach pewnie jakieś są. Ja chyba nawet może tam... Nie, chyba kiedyś nawet testowałem dawno temu, ale to nie pamiętam, czy to była 17 czy 15, coś tam było. Więc w modach jakieś tam może i rowery, jakieś tam rowery są, ale tak oryginalnie? Kurczę, ciekawie by było. Czemu nie? Dobra, ile ja tutaj posiałem? Niecała połowa pola, no cóż. Tak to jest z tymi początkowymi <laughs> maszynami, długo te prace strasznie schodzą, ale jest w tym wiadomo jakiś taki jednak urok. O kurde, znacznik ze złej strony <laughs> opuściłem, dobra. Co ja tam narobiłem, nieważne. Dokończę ten siew poza odcinkiem, tak więc jeżeli wam się ten materiał podobał, to oczywiście dajcie łapkę w górę. Dzięki za oglądanie, cześć!